Cześć kochani, dzień dobry, witam Was na niedzielnym zdrapingu. Mam tutaj zdrapki za wartość 50, 60, 70, 80, 110, 120, 135 zł i mamy Klub Milionerów, mega wielką pensję, krzyżówkę XXL, James Bond codziennie 1000, Boom 777, Playbook, Superlinie, podwójna gra, różowe złoto, ekstra pensja i Polska Polska. Przy okazji chciałbym pozdrowić i pogratulować Mirelce Kac za wygranie konkursu. Przypominam, nagrodą jest pakiet, powiedzmy, słodyczy i takich różnych rzeczy za 100 euro, plus zdrapki za 100 zł, świeczka zapachowa. Tak, to by było na tyle. Tam coś jeszcze dorzucę pewno. Dobra, to by było na tyle i bierzemy się za zdrapywanie. Pierwsza leci na strzał, odstrzał Polska, Polska i wygrywa tutaj 17, 14, 33 i 30. I szukamy. Mamy 12, 8, 16, 21, 7. Ciekawe, czy motylek będzie. 28, 15, 31 blisko, 11 i 32. No niestety. To niestety to normalnie mnie prześladuje. Teraz bierzemy się za zdrapkę ekstra pensja. Tutaj wygrywa 33, 1, 23 i 32. Dobra, mamy 34, 31, 8, 3, 17, ekstra pensja. Tu mamy 21, 7, 22 i 30. 30, 31, 32, 33, 34. O, super. Kolejny pustak. Następne jest różowe złoto. Tu wygrywa 29, 17, 41 i 30. Dobra, mamy 38, 45, 39, 15, 13, 25, 12, 42, blisko, 34 i ostatni jest 35. Różowe złoto również zawiodło. Teraz bierzemy się za podwójną grę.
I tu wygrywa 27, 9 i 7. Mamy 38, 1, 30, 22, 4, 24, 28, 36, 6, 37, 31, 35, 29, 34 i 8 pomiędzy. Sprawdźmy jeszcze drugą stronę. Tutaj pusto, pusto, pusto i pusto. Znowu dzisiaj same pustaki jak na razie. No ale jeszcze mamy kilka zdrapek. Może się ten dzisiejszy mój los odmieni. Dobra, super linie. Dwa pierwsze symbole. Podkowa i biedronka. Podkowa i biedronka. Tu mamy biedronkę. Tu jest jeszcze jedna biedronka. Dobra, to by było na tyle. Rolki i arbuz. Arbuz, arbuz, arbuz i rolki. Krab i serce. Krab i serce. Tutaj mamy dwa serca. Kraba nie dali. Balony i klapki. Tutaj mamy klapki. Balony, balony. Tu są kolejne balony i klapki. Balony. Dobrze. Sakwa i tęcza. Sakwa i tęcza. Tu jest jedna tęcza. Sakwy nie widzę. Motyl i kości. Motyl i kości. Tu jest motyl i kości. Dobra. Lecimy dalej. Słoń i czapka. Tu jest słoń. Kolejny słoń. Czapki nie wydrukowali. Kwiat i księżyc. Kwiat, kwiat, księżyc, kwiat i kwiat. Cytryna i ptak. Tutaj mamy ptaka. Tu jest ptak. Kolejny ptak i tu jest ptak. Moneta i popcorn. Tu jest moneta.
Dobra. Rower. Rower, rower. I ostatni jest dzwon. No ten dzwon nam tutaj niestety nic nie pomoże. Tu mamy jeszcze rower. Tu jest dzwon. I tutaj mamy dzwon. No niestety. Kolejna zdrapka pusta. Teraz bierzemy się za Boom 777. Szukamy oczywiście siódemek. Mamy serce, pomarańcze i jabłko, worek, jabłko i pierścień, monety, złoto, truskawka, truskawka, diament i garniec, korona, dzwon i kończyna, podkowa, monety i gwiazda, cytryna, diament, banany, dzwon, wiśnia i gwiazda, ananas, sejf, cytryna, banany, winogron i arbuz, serce, wiśnia, garniec, korona, worek, pomarańcza, banknot, pik i winogron i ostatnia gra, banknot, podkowa i pik. Bez komentarza, jak na razie. Nie komentujemy, nie. Codziennie 1000, 43, 47, 28, 3 i 16 wygrywają. Mamy 46, zaczynamy oczywiście bokiem. Mamy 8, 22, 37, 31, nie potrzebujemy. 25, 40, 11, 1, 6, 27, 33, 29 bok, 19, 13, 34, 18, 44 bok, 14 i ostatnie jest 2. Pusto. Pusto, pusto, pusto. Teraz jeszcze na razie są szanse, ale wątpię, żeby coś tutaj dzisiaj było na plusie. James Bond, bonus, mamy 0, wygrywa 17, 11, 26, 19 i 14. I lecimy. Mamy 30, 21, 27, 12, 22, 28, 23. O, patrzcie, mamy muchę. Super, 30, pierwsza wygrana. 18, 27, 29, 16 i 14 mamy, patrzcie, do kolei. I 18, pod muchą jest 10 i po 14 jest 10, czyli 20 zł. 20 zł. FF. No, musi się widocznie zgadzać. FF 20 zł. Nie miałem chyba jeszcze 20 zł w Jamesie Bondzie. Dlatego tak mnie lekko tutaj zacięło. Dobra, krzyżówka XXL. Cak, cak, cak. Rozwiązujemy. Gubimy. Dobra, mamy pierwsze D i tu jest w bonusowym Alfred. Tu jest Roland. Dynastia. Wydma. Dynastia i Wydma. Druid. Dobra. Kolejne mamy O. Tu jest Roland, Kreol, Abonament, Osa, Stolarz i Kos. Tu jest Knot. Wow. Ochmistrz, Noe, Oka, Sarkofag, Termofor. Dobrze. Następnie jest U. Tu mamy Okup i Luka, Ireneusz, Bzura. Tu są Kaszuby, Druid. Skromnie z tymi literami jak na razie, skromnie. Teraz mamy J. Tutaj J w ogóle nie widzę w pierwszej. Tutaj mamy myjnia. Ojej. Jaka bida. Tu też, a nie jest jama. Jama ustna albo jama brzuszna, kto jak woli.
Kolejny jest L i mamy w bonusowym Alfred. Tu jest Stolarz, Roland, Luka, Marcelina, Daniel. Dobra, ostatnia literka w pierwszym rzędzie i mamy W, Brzechwa, Newa, Ewa, Wydma, Warga. Tu jest Szewc. Dobra, lecimy dalej. Mamy F i mamy w bonusowym Alfred. Tu jest Stefan. Stefan, a tutaj F. Tutaj F nie widzę. Tutaj jest termofor. Dobra. Lecimy dalej i mamy M. Abonament, MIM. Tu jest myjnia, barman, mysz. Tutaj jest ochmistrz, termofor, jama. Lecimy dalej, kolejny jest A i mamy w bonusowym Alfred, Brzechwa, Trzustka, Luka, abonament, Amant. Tu jest Stefan i Serbia. Newa, Warga, Tak, Dynastia, Ewa, Barman, Wydma, Bzura i Marcelina, Kaszuby, Daniel. Tu mamy pierwsze słowo jama, kra, agat, sarkofag, regaty, oka, badacz, <clears throat> I co? Wszystko mamy? Na to wygląda, że chyba wszystko. Kolejny jest G. Kolejny mamy G. W pierwszej G nie widzę. Tu jest Warga. Tu mamy Agat, Regaty. Agat i Regaty. Dobrze. Tu jeszcze jest Egipt. Kolejny mamy B. Tu jest Brzechwa, abonament, Bzura, barman, a tutaj B, badacz. No dobra. Teraz mamy Z, Brzechwa, Rzym, trzustka. Tutaj będzie Ireneusz, Bzura, Zeus, Szewc i Ochmistrz i badacz. O. Kolejny jest T, Set, Stefan, abonament i amant. Do tego jeszcze jest trzustka. I tutaj mamy chyba wszystko zdrapane. Tu jeszcze jest M niezdrapane. Tutaj mamy pierwsze słowo tak, dynastia, kwit, basista. Tutaj mamy regaty. Tutaj mamy drugie słowo agat, tym, ochmistrz. Dobra. V, cudownie, X, jeszcze lepiej. E, tutaj mamy Alfred. Tutaj jest Set, Stefan, Efes, Patrzcie, zapomniałem Z. Tutaj jeszcze mamy Brzechwa, abonament, Kreol, Newa, Keks, Ireneusz i Ewa. Nasze drugie tutaj, nasz drugi wyraz, wyrazik, imię. Co tu E mamy wszystkie zdrapane? Chyba tak. Tutaj mamy regaty, kret, termofor, szewc i Zeus. Teraz mamy I, tutaj mamy Egipt, Nim, drugi wyraz. Jeszcze jest Serbia. Dobra, a tutaj mamy Myjnia, basista, Marcelina, Kwit, Mini, Daniel, Ochmistrz i Druid. Wątpię, żeby R było. No coś może się tu jeszcze... H. No z H się nie liczyłem naprawdę. Brzechwa. Nie brałem w ogóle H pod uwagę. Tutaj niestety H nigdzie nie widzę, ale tu jest jeszcze M. A tutaj jest Ochmistrz. No i na Ochmistrzu się skończyło. No szkoda, ale zdrapka jest przegrana. D. D, U. Dobra, bierzemy się teraz za trzy ostatnie zdrapki i mamy mega wielką pensję. Może nas tutaj coś jeszcze podratuje. Ten mizerny 20-złotowy wynik. Mamy 13, 34, 5, 36 i 16. I jedziemy. 4, 7, 11, 19, 2, 31, 23, 10, 14, 6, bok, 28, 9, 27, 46, 41, mega wielka, 22, 42, 15, 18, 39, 3, 38, 30 i ostatni jest 32. No, dziękuję, mega wielka pensjo, za to, że jesteś pustakiem. Dobrze, przechodzimy teraz do klubu milionerów. Może nas tutaj coś podratuje. 24, 45, 8, 32, 41 i 9. I szukamy. Mamy 26, 30, 2, 36, 15, 42, 11, 38, 14, 6, 19, 21, 31, 22, 4, 46, 23, 10, 28, 44 i ostatnia linia mamy 37, 27, 34, 39 i ostatni jest 16. Bye, bye, bye. Dobra, ostatnia szansa w playbooku o numerze 11. Dobra, zaczynamy od szafirowej. Szukamy siódemek i szukamy oczywiście wygrywających liczb. Dobra. I tak mamy 31, 6, 23 i 1. Mamy 32, bok, 29, 9, 3, 14, 2, 8, 24, 11 i 22. No niestety pusto. W rubinowej szukamy oczywiście siódemek i rubinu.
Dobra, drapiemy to. Niestety ani siódemki, ani rubinu. Coś mi się tu wydaje, że niestety, ale ta zdrapka będzie pusta. Dobra, szmaragdowa. Szukamy 3 razy symbol 7. Mamy 7. Kufer, plik i portfel. Garnek, prezent, 7 i szminka. 7, portfel, pierścionek i perfum. Róża, kufer, 7 i szminka. Pierścionek, worek, 7, 7 i korona. No niestety. Szafir, 7, 7, korona i perła. Lustro, 7, 7, worek i perfumy. Dobrze, tutaj nic. Bierzemy się za ametystową. Szukamy dwóch takich samych symboli. No ale jak na razie nie mamy niestety nic. I chyba nic nie będzie, coś mi się wydaje. Perła i złoto, portfel i pierścionek, korona i worek, zegarek i moneta, korona i kufer. Dobra, dwie ostatnie zdrapki. I tutaj szukamy topazowej 3 razy 7 albo trzech takich samych symboli. Róża, podkowa, dzwonek, pierścionek, szminka, moneta, świnka, korona, perła i szminka, plik, podkowa, prezent, naszyjnik, prezent, lustro, dzwon, perfum, świnka i perfum. Dobra. Diamentowa, gra druga. Szukamy trzech takich samych wygranych. No ale niestety 300, 300 było, ale niestety tylko dwa razy. Tutaj szukamy zegarka, ale niestety zegarka nie ma. Dobra. 135 zł wkład. 20 zł wykład z powrotem. No szału nie ma, ale co zrobić, taki jest lotto, raz daje, raz zabiera. Kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam na popołudniowy zdraping i życzę Wam miłej niedzieli. Bądźcie bezpieczni i zdrowi. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, do potem. Pa, pa!